Pamiętam. A ten majster to... No brawo! O! Ten musiał zjechać.
Natomiast no rzeczywiście szkody górnicze doprowadziły do tego, że miasto sypie.
Wychodź go na lewy i zaraz.
To są gigantyczne inwestycje potrzebne na remont, renowację i oczywiście nic z tego nie wyszło, można powiedzieć na szczęście.
Weź go tam wklinuj, zaraz go wyciągnie.
Natomiast jest to miasto z ogromnym potencjałem, z historią też niesamowitą i zresztą bardzo mi się podoba, że ma też ten tak swój taki wątek horrorowy.
Jak szmata uciekła.
Poznaj tegorocznego zwycięzcę. Zapraszamy na wyjątkowe spotkanie z kreatywnością już 3 czerwca o 17:00 w Galerii Stacji Kultura Hrabcówki 35.
Firma od wymiany źródła ogrzewania lub termomodernizacji obiecywała jakość i terminowość.
Kodem Morsa, znał układ okresowy pierwiastków. Nie, nie mówię tutaj o dorosłym. Mówię tutaj o dziecku, które jako najmłodsze zostało wpisane do Mensa, czyli klubu bardzo inteligentnych ludzi. Ten
Gib uns Zeit, bevor meine Welt in mir zerbricht.
Rana. I jakoś to poszło.
I teraz dalej robisz, czy już normalnie?
Nie, nie, teraz już normalnie. Właśnie później jak miała takie z dnia na dzień, że nagle kałuże się spodobały, o Jezu.
Dobra. Gdzie on tu zawraca?
Chyba nie źle wykalkulował. Ale w ogóle też, no nie wiem.
A nie, tu nie można zawracać.
Pozdrawiam. Suchary pana Ryśka.
Wszystkie Ryśki to porządne chłopy.
Patrz, już trochę wypiłam. Malutko. Lubię to winko. Uważaj na niego, bo on...
Wiem. O.
O, o, o! Proszę Państwa, co to było? Video, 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 record, record video. <laughs>
Wcześniejsze wybory, mamy trzymiesięczną, skróconą wersję kampanii prezydenckiej i
AC piorun DC będzie.
AC piorun DC na pełnej tam idę. Wyłączyliście mnie z pogody, bo baliście, że powiem ludziom prawdę, tak?
No to powiedz teraz.
Baliście się. No to powiem wam.
Masz 3 sekundy.
Bardzo ciepło będzie, ale burzliwie. I tyle.
Ja.
A.
Jedź,
Mać!